Siemka, tutaj TheLolak pięć pięć, a to jest mój pierwszy samochód, który chcę wam pokazać. Tak, to jest taka mała seria, w której będę prezentował, jakie samochody mam w garażu, będę je opisywał i czy je warto kupić, czy nie. Mm, dobra, to na pierwszy rzut oka, fu, oka. Jako pierwszy będzie Audi R osiem cztery dwa F S I Quattro. Tak się prezentuje. O, piękny, świetny samochód, pięknie wygląda. Ma niezłe osiągi. To jest po prostu masakryczny samochód, niższy, nie? Oczywiście mówię tutaj w wersji w realu, nie? <clears throat> Dlaczego tak powiedziałem, że w realu? Bo w Need for Speed World jest to jeden z najgorszych samochodów. Nie w sensie, że najgorszy, że jest najwolniejszy, tylko że, e, najgorzej został zrobiony, tak jakby najgorzej się nim prowadzi i w danej klasie, e, sobie w ogóle nie radzi. <clears throat> No to tak. Z wyglądu ten samochód jest piękny. Ogólnie Audi R osiem jest, Audi R osiem są piękne, więc wiadomo, o co chodzi. Ale no cóż, ogólnie rzecz biorąc, ten samochód, e, z osiągami, osiągami nie wymiata. Może lepiej wam pokażę. <clears throat> Przyspiesza nawet nieźle, ale to nie jest jakieś super przyspieszenie. Jeśli chodzi o maksymalną prędkość, to także nie jest zadowalająca. Ale jest tutaj jedna rzecz, która naprawdę niszczy ten samochód. I to jest właśnie skręt. Zobaczcie. No i przywaliłem. Normalnie te zakręty bardzo łatwo pokonuję. Innymi samochodami przy większych prędkościach. Ten samochód sobie po prostu nie radzi. Jedzie się nim jak, nie wiem, jak po lodzie, nie wiem. Ten samochód prawie w ogóle nie skręca. Patrzcie, jak on w ogóle wolno skręca. Przecież to jest masakra, nie? Dobra. <laughs> Zobaczmy, jak się sprawuje w wyścigu. Mamy tutaj jakąś inną klasówkę niż tą co zwykle. No to pojedziemy Rosewood and Lions. To jest klasówka B. Dokładnie B. Ten samochód jest w B. Audi R osiem w B. No Jak taki samochód może być w klasie B? Ja tego nie rozumiem. Przecież to jest Audi R osiem, to jest super, to jest egzo-, egzotyczny samochód, super sportowy i on nie może być w B. Ach, no kurde, Audi R osiem. Te Audi jest niestety w B, to jest po prostu przegięcie, nie? Dobra, zobaczmy. Join. Jako przeciwników mam, e, hardcora M R dwa, e, drugiego hardcora M R dwa, e, trzeciego hardcora M R dwa i czwartego hardcora M R dwa. Dobra. Więc inaczej mówiąc, nie mam szans. I to w stu procentach. No, no zwyczajnie wow. Ten ma nawet ponad pięćset. He, nieźle. Dobra. E, to ja ich tam nie pokonam. <clears throat> Na pewno. Ale zobaczymy, jak to będzie. Do, do zobaczenia na wyścigu. Dobra, jestem już. Dołączyło jeszcze tam jakieś Clio. Dobra. Po pierwsze, ten samochód ma nitro. <laughs> W sensie nie ma tego nitra. Yy, bez skillów, bo ja mam akurat w nim skille na nitro. Yy, to jeszcze ten samochód jakiś tam nitro ma, ale bez tych skillów, no cóż. Yy, ten samochód nie ma nitro, równie dobrze przyspiesza bez niego. A nawet <laughs> może i lepiej. <clears throat> To tak. Jak widać, już jestem na ostatniej pozycji. Mimo że tu się ładnie jadę. Ale tam widzę, że wszyscy używają power-upów. W sumie teraz po tych, po dodaniu osiągnięć tyle osób używa tych power-upów, żeby nabić sobie. To masakra. No zobaczmy, bez skill modów ledwo doganiam Clio V sześć. Clio, żeby R osiem sobie nie poradziło z Clio albo M R dwa. To jest śmieszne. Dobra, może z M R dwa to jeszcze, jeszcze. Bo M R dwa w N F S jest hardkorowe. Ale z Clio? Przecież to jest żenada. No cóż. Um, zobaczymy. Dobra, się chyba trochę nie skupiłem na jeździe przez chwilę. Musiałem wyłączyć czat. Trochę źle pojechałem przez to. O god, widzieliście to. Ledwie wyrobiłem, nie? Ale zobaczmy sobie nitro. Tak przyspieszę na e, chyba wymaksowanym skillie, skillu na nitro. Przecież to jest równie, niektóre samochody o wiele mocniej przyspieszają.
Bez tego skilla. No cóż. Oczywiście wygrał M R dwa, M R dwa, M R... O, Clio. A no tak. No oczywiście trzy M R dwa na pierwszych trzech pozycjach. Norma. Dobra. To tyle, jeśli o to chodzi. No to jeszcze wam pokażę, em, jakie w nim są części, jakie ja mam w nim skille i tak dalej. Dobra, zobaczmy. Dobra. Mamy tutaj tak. Mamy w nim e, nitro. Na polepszone nitro o dwadzieścia osiem procent. Ło, to nie jest max. To się nie dziwię. <clears throat> E, długość nitra. No i na zarabianie kasy. Nie wiem, po co ten ostatni skill, skoro tym samochodem nie da się wygrać. No może, ale chyba, że na tych ostatniej, ostatniej, kurde, na ostatniej pozycji się <laughs> chcesz dorobić. To lepiej już wygrywać niż, kurda, przegrywać ciągle. Dobra. Yy, te skille mam ze względu na to, że mam wersję Shift. Więc wiecie. Dostałem je razem z tą edycją. Nie, nie kupiłem go za boosty, dostałem w kartach za, za boosty. W tych kartach, co się zdobywa samochody. Dobra, to był skill workshop. Aha, mogłem jeszcze powiedzieć o tym. Jakie skille najlepiej do niego włożyć? Oczywiście, że najlepiej włożyć do niego skille na poprawę osiągów. Może wtedy się coś wygra na wyższej pozycji niż yy, ostatniej. Dobra. Teraz zobaczmy, co mamy w Aftermarket Shopie. U, mamy jeden body kit. Zobaczmy. Wygląda on tak. W sumie wcześniej nie miał tego bodykita. Musieli go ocenię dodać. No cóż, nie wygląda zbyt fajnie. Mi się tam nie podoba. No ale co tam. <clears throat> Ale w ogóle nie warto kupować tego bodykita jak samego samochodu, więc... A tutaj oczywiście... O, mamy dwa spoilery tylko. Mamy ten i ten. Oczywiście ten drugi chyba bardziej pasuje, choć... Nie, ten drugi mi się wydaje. Ale najlepiej bez spoilera by wyglądał. Ja z edycją Shifta mam spoiler. Um, tak, w Ergunie to tam nie patrzymy, to tam też. I obniżenie, zawieszenie także mam prowadzone. Yy, I ostatnia rzecz. Mam tutaj w nim części yy, Gromlena. Yy, takie sobie części, w sumie części Gromlena bardzo pasują. Aż tak, aż tak nie psują ten samochód. No ale, no ale cóż, i tak jest za słaby, zdecydowanie. Są to nawet dwugwiazdkowe części, ludzie. A mimo to jeszcze nie jest W A. Trzeba przynajmniej prosty <laughs> władować. To jest masakra, nie?
A w klasie A ciekawe z kim by wygrał. <laughs> To jest mm, totalny pogrom. Dobra, chyba e, ostatnią rzeczą, jaką zrobię, to car dealer. E, no i tak, zobaczę, po ile ten samochód e, jest aktualnie. Dobra, mamy tutaj go. Na początek pójdzie wersja za kasę z gry. Milion sto. O wiele za dużo, powinien być po sześćset tysięcy. <laughs> E, dalej mamy wersję rental, e, czyli tą e, można sobie go wypożyczyć. Czy warto wypożyczać? E, nie, no zdecydowanie nie. Lepiej sobie wypożyczyć coś lepszego. E, I tutaj mamy jeszcze e, wersję za boosty. Za boosty, aż, aż trzy tysiące czterysta boostów. Czy wart tej ceny? No cóż, nawet jednego boosta ten samochód nie jest wart, a co mówić o trzech tysiącach. No Jezus Maria, kto kupi ten samochód? Chyba jakiś idiota, który nie zna się na grze jeszcze. Tak, uuu, sobie kupię mój pierwszy samochód, który... Mm, mm, mm. O, wezmę sobie tego, kupię, bum, kupił, patrzy, kurde, ale gówno, nie gram w tą grę. Mniej więcej to tak yy, <laughs> mogło wyglądać. Dobra. I tak. W ogóle nie radzę go kupywać. Tym samochodem nic nie wygracie. To jest samochód żałosny. Po prostu nie wiem, kto nim jeździ. Ja się przejechałem tylko na ten, żeby tak dla śmiechu. Ja nim jeżdżę tylko dla śmiechu i, yy, i dla tego materiału teraz się przejechałem jeszcze, żeby odradzić wam tego, ten samochód. O wiele lepiej kupić za sześćset gotówki więcej Audi R osiem pięć dwa. <coughs> Oj, przepraszam. Jaka jest różnica? E, a ta, że ten samochód skręca, a ten samochód nie skręca. Przecież sami widzieliście, nie? Ten samochód jest, ma o wiele lepsze przyspieszenie, jest standardowo w klasie A. Patrzcie na przyspieszenie tu, a na przyspieszenie tu, to jest masakra. Prowadzenie, no może top speeda ma bardzo małego. Przecież to... <laughs> I... <laughs> Nie, no nie mogę z tego samochodu. pięć dwa jest o wiele lepsze, wygląda prawie tak samo, różnice są minimalne, czyli rura wydechowa, yy, przednie światła. A może jeszcze by się przyczepił, no, przednie światła, no i tutaj jeszcze takie te, e, takie wiecie, szprychy. A nic poza tym innego nie ma. Tylko lekko się różni ten, lekko się różnią te samochody. Okej. To tyle, jeśli chodzi o Audi R osiem cztery dwa F S I Quattro. Wyjdziemy sobie z garażu.
Pójdziemy sobie może gdzieś dalej. No i dobra. I sobie zrobimy takie fajne ujęcie. O, może coś w tym stylu. Po tyłu mam bardzo fajny <clears throat> ten samochód. Okej. Okay. To chyba podali jest diament. E, dobra, no to żegnam was, TheLolak pięć pięć. Komentujcie, oceniajcie, klikajcie lolowaty guzik i nie kupujcie nigdy tego samochodu. Do zobaczenia.